Wiem, czyj to las. Znam właścicieli. Ich dom jest we wsi. Gdzieżby mieli dojrzeć mnie, gdy spoglądam w mroku w ich las, po brzegi pełen bieli. Koń nie wie, czemu go w pół kroku wstrzymałem. Żadnych zagród wokół, las, lód, jeziora. Tylko tyle w ten najciemniejszy wieczór roku. Dzwonkiem uprzęży koń co chwilę pyta, czy aby się nie mylę. Tylko ten brzęk i świst zawiei w sypiącym gęsto białym pyle ciągnie mnie w mroczną głąb tej kniei, lecz woła trzeźwy świat nadziei i wiele mil od snu mnie dzieli, i wiele mil od snu mnie dzieli. Robert Frost, Przystając pod lasem w śnieżny wieczór.
Wsłuchaj się we wszystkie nie wolno, ptaszyno. Wsłuchaj się w nie rób, wsłuchaj się w tak nie trzeba, w niemożliwe, w nie da rady, wsłuchaj się w nigdy się nie stanie. A teraz posłuchaj uważnie, co ja mam ci do powiedzenia. Wszystko jest możliwe, ptaszyno, lecz wszystko zależy od chcenia. Shel Silverstein, wsłuchaj się w nie wolno.
Dwie drogi w żółtym lesie szły w dwie różne strony. Żałując, że się nie da jechać dwiema naraz i być jednym podróżnym, stałem zapatrzony w głąb pierwszej z dróg, aż po jej zakręt oddalony, gdzie wzrok niknął w gęstych krzakach i konarach. Potem ruszyłem w drugą z nich, nie mniej ciekawą, może wartą wyboru z tej jednej przyczyny, że rzadziej używana, zarastała trawą, a jednak mogłem skręcić tak w lewo, jak w prawo. Tu i tam takie same były kolejny, pełne liści, na których w tej porannej porze nie znaczyły się jeszcze śladów czarne smugi. Och, wiedziałem, choć pierwszą na później odłożę, drogi nas w inne drogi prowadzą i może nie zjawię się w tym samym miejscu po raz drugi. Po wielu latach z twarzą przez zmarszczki zoraną opowiem to z westchnieniem i mglistym morałem. Zdarzyło mi się niegdyś ujrzeć w lesie rano dwie drogi. Pojechałem tą mniej uczęszczaną, reszta wzięła się z tego, że to ją wybrałem. Robert Frost. Droga niewybrana.
Jej skóra była błękitna i jego też. Ukrywał to skrzętnie i ona też. Szukali błękitu życie całe, po to by przejść obok niego, nie wiedząc o tym wcale. Shel Silverstein, Maski.
Zawsze kiedy masz podjąć decyzję, a nie masz pojęcia co robić, najlepsze rozwiązanie znajdziesz po prostu rzucając monetą. Nie, nie dlatego, by ślepy los zadecydował za ciebie, kiedy ty stoisz tak z mopem w dłoni, ale kiedy moneta znajdzie się w górze, będziesz wiedzieć na pewno, za czym podążyła twoja nadzieja. Piet Hein. Wskazówka psychologiczna.
W sztuce tracenia nie jest trudno dojść do wprawy. Tak wiele rzeczy budzi w nas zaraz przeczucie straty, że kiedy się je traci, nie ma sprawy. Trać co dzień coś nowego. Przyjmuj bez obawy straconą szansę, upływ chwili, zgubione klucze. W sztuce tracenia nie jest trudno dojść do wprawy. Trać rozleglej, trać szybciej. Ćwicz, wejdzie ci w nawyk. Utrata miejsc, nazw, schronień, dokąd chciałeś uciec lub chociażby się wybrać. Praktykuj te sprawy. Przepadł mi gdzieś zegarek po matce. Jaskrawy blask dawnych domów? Dzisiaj blady cień, ukłucie w sercu. W sztuce tracenia łatwo dojść do wprawy. Straciłam dwa najdroższe miasta, ba dzierżawy ogromniejsze, dwie rzeki, kontynent. Nie wrócę do nich już nigdy, ale trudno, nie ma sprawy. Nawet gdy stracę ciebie, ten gest, uśmiech chropawy, który kocham, nie będzie w tym kłamstwa. Tak, w sztuce tracenia nie jest wcale trudno dojść do wprawy. Tak, straty to nie takie znów, pisz, straszne sprawy. Elizabeth Bishop, Ta jedna sztuka.
Jeśli myślisz, że jesteś pokonany, to jesteś. Jeśli myślisz, że nie masz odwagi, to nie masz. Jeśli chciałbyś zwyciężyć, ale myślisz, że nie potrafisz, to prawie pewne, że tego nie dokonasz. Jeśli myślisz, że przegrasz, to już przegrałeś. Ze świata to odkrywamy. Sukces zaczyna się od woli sukcesu, a wszystko to tkwi w stanie umysłu. Jeśli myślisz, że inni są lepsi, to są. Żebyś się wzbił, twoje myśli muszą szybować. Musisz mieć pewność siebie, zanim kiedykolwiek zdobędziesz jakąś nagrodę. Życiowe bitwy nie zawsze wygrywa silniejszy czy szybszy przeciwnik, ale prędzej czy później tym, kto wygra, jest ten, kto myśli, że potrafi. Walter D. Wintle. Myślenie.
Co dzieje się z odroczonym marzeniem? Usycha jak rodzynek w słońcu? Czy podchodzi ropą i jątrzy się? Czy cuchnie jak zepsute mięso? Czy pokrywa się skorupką jak słodki syrop? Może ugina się pod wielkim ciężarem? A może eksploduje? Langston Hughes, Harlem.
Czasami zdarza mi się upuścić łyżkę, rzekł mały chłopiec raz. Stary człowiek odparł, ja też, nie raz i nie dwa. Czasami siusiam w majtki, wyszeptał zawstydzony malec. Starzec odparł, i ja, nie kryjąc rozbawienia wcale. Często płaczę, rzekł chłopiec. Stary pokiwał głową, życie potrafi dopiec. Ale najgorsze w moim życiu jest to, że każdy podąża drogą swą, nigdy nie zwracając uwagi na mnie. I poczuł ciepło pomarszczonej ręki. Wiem, o czym mówisz, powiedział stary człowiek. Shel Silverstein. Mały chłopiec i starzec.